Siemano maneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy gotowanie familijne czekoladowych muffinek w Thermomixie. Zapraszam Was do oglądania. Zabieram się do przygotowywania czekoladowych muffinek. Najpierw trzeba rozgrzać piekarnik na 180 stopni. Mamy już zrobione. Później formę do muffinek wyłożyć papierowymi papilotkami. Mamy zrobione. I zaczynamy. 200 gram mąki pszennej. Wsypujemy. Mamy 200 gram. Wsypujemy 50 gram kakao naturalnego, niesłodzonego. Mamusiu, chciałabyś teraz ty naleć mleka?
Pewnie. To, drodzy Państwo, 200 ml mleka. Dajemy do przepisu owsiane, ponieważ krowie nam szkodzi na nasze żołądki. Dobra.
100 gram oleju dodajemy. Dodajemy teraz 2 jajka od szczęśliwych kurek. Jest już mało proszku do pieczenia. Dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia, ale w sytuacji, że jest mało proszku, to wsypuję już całe. Dodajemy 1/2 łyżeczki cynamonu. Jeżeli ktoś nie wie, ile to 1/2, to jest połowa. Otwieramy. Czyli połowę łyżeczki. To jest jeszcze jeden raz takie coś. Malutko jest, więc dosypię. Tutaj trzeba dodać jedną łyżeczkę aromatu waniliowego. Nie mamy aromatu waniliowego, więc dam cukier waniliowy. A wcześniej daliśmy mniej cukru, więc dam całą paczuszkę cukru waniliowego.
Zakładamy miarkę i na 30 sekund nastawiamy na 5 obrotów. Widzimy się za 30 minut. Już się zrobiło. Teraz przekładamy do przygotowanej formy. Mamusiu, pomożesz?
Idę.
Muffinki piekły się 30 minut w temperaturze 180 stopni. I wyszło nam trochę za dużo, więc zrobiliśmy też w dinozaurach. A teraz będziemy sypali cukrem pudrem. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam, byście subskrybowali mój kanał, żeby żaden content Was nie ominął. I jak będzie 100 łapek w górę, to zrobimy z tatą odcinek.